Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Nie otrzymaliśmy ducha świata, dla którego to, co Boże, wydaje się głupstwem. Otrzymaliśmy, pisze święty Paweł Koryntianom i nam. O, mamy gościa. Otrzymaliśmy ducha, który jest z Boga, dla poznania dobra, jakim nas Bóg obdarzył. Pozwoliliśmy dzisiaj duchowi, który jest z Boga, mówić w nas o dobru, którym nas dzisiaj Bóg obdarzył? Czy dzisiaj raczej pozwalaliśmy demonowi w nas mówić? Czego chcesz od nas? Przyszedłeś nas zgubić. Tylko mi życie utrudniasz. Nie dałeś mi, Boże. Zabrałeś mi, Boże. Nie pozwoliłeś mi. Tego nie mam, tamtego nie mam. Brakuje mi. Źle mi. Któremu duchowi pozwalamy w sobie mówić? Któremu duchowi chcemy pozwolić w sobie mówić? Rodzina karmelitańska dzisiaj przeżywa wspomnienie przebicia serca świętej Teresy z Avila. Tego momentu w jej życiu duchowym, w którym Pan jej dał siłą rzeczy ukryty, ale bardzo realny dowód bliskości ze sobą, stygmat na sercu, otwartą ranę na sercu. Może kojarzymy rzeźbę Berniniego, Ekstaza świętej Teresy. Ta rzeźba miała przedstawiać właśnie ten moment.
I Teresa z tym otwartym, zranionym sercem żyła jeszcze lata. Można dzisiaj to serce z tą raną stygmatu oglądać w Alba de Tormes, gdzie Teresa jest pochowana. Miałem wielką radość w tym roku zajrzeć podczas wakacji do Awili, gdzie założyła pierwszy klasztor reformy. Chciała wrócić do pierwotnej surowości. No to są takie warunki, w których nawet jak żyjemy biednie, nawet jak nam tego i tamtego nie dostaje, to, to i tak żyjemy w luksusie w porównaniu do tego, w czym żyła Teresa. I pośród tej, tej surowej biedy, gołych ścian właściwie, przechowane są pamiątki po niej. Mnie poruszyły najbardziej dwie. Tamburyn i kastaniety. Bo w całej tej biedzie, w całej tej dobrowolnie wybranej surowości dla Teresy było ważne, żeby w czasie Bożego Narodzenia w klasztorze była radość, żeby siostry miały na czym zagrać. Więc jest tamburyn i są kastaniety. Ale to jest właśnie o tym, któremu duchowi w sobie pozwalam mówić. Duchowi, który jest z Boga, który po- pomaga, pozwala mi rozpoznać to, czym mnie Bóg obdarował i się tym ucieszyć, czy pozwalam sobie mówić demonowi, który zawsze będzie mnie przekonywał i wszystkich wokół, że, że Bóg to jest ten niedobry, który zabiera, który pozbawia, który utrudnia, który chce udręczyć, umęczyć. A skoro Bóg taki jest, to co dopiero ludzie wokół mnie? W tej godzinie wybór należy do nas, któremu duchowi chcemy pozwolić w sobie mówić. No każdy z nich, i ten duch Boga, i ten duch, którego nazywamy złym demonem, każdy z nich znajdzie powody, by mówić. Będzie miał o czym mówić. Tylko pytanie, któremu ja mówić pozwolę.